W tym sezonie na wyjeździe wygrało raz, dosłownie jeden raz i to było 29 lipca w Opolu z Odrą. Efektownie 4-1, no ale raz w lipcu, to jest Maciek prawie rok temu, więc tutaj szansa, przynajmniej w teorii, że Zagłębie wygra, wydaje się niewielka. Dośrodkowanie Wiślaków z rzutu rożnego, jest szansa, jest 1-0! O to się lepiej dla Wisły rozpocząć nie mogło! Boris Moltenis!
A tak przed chwilą jeszcze mówiliśmy, że dobry początek Zagłębia Sosnowiec. Oni wyszli wyżej, odebrali piłkę na pole przeciwnika. Nawet tam gdzieś był strzał, choć niecelny po dośrodkowaniu, ale Wisła Kraków robi to, co potrafi najlepiej. Zdobywa bramki i robi to bardzo szybko, układa sobie to spotkanie pod siebie. Boris Moltenis
Mogło się to lepiej rozpocząć dla Wisły mecz, w którym no jest gdzieś ta presja, jest gdzieś ten stres, pewnie z każdą minutą bez gola ten stres by się trochę powiększał, ta presja stawała się coraz cięższa, a tak na dzień dobry najważniejsza rzecz zrobiona, jest prowadzenie. No i raz jeszcze Miki Villar, choć tym razem inaczej, Momo Cissé, Luis Fernandez, Luis Fernandez! No on też chciałby tutaj zdobyć gola. Oczywiście te cele zespołowe są nadrzędne, ale trwa wyścig o tytuł Króla Strzelców Szkoda w środku pola, ale niespecjalnie pomogło to w zdobyciu terenu Zagłębiu, wręcz przeciwnie, kończy się to znowu stratą. Miki Villar, Miki Villar w polu karnym, broni Mateusz Kos.
też przeczytał Kos to podanie Villara. Bardzo dobra indywidualna akcja tego piłkarza z odbiorem piłki w środku pola.
To już Jaroch z tej prawej strony jest bardziej aktywny, co w przyrzunce w swojej normalnej dyspozycji się nie zdarzało, a teraz nabieg fantastycznie na tę piłkę Luis Fernandez.
Można powiedzieć, że za mocno ją uderzył, bo wystarczyło tylko delikatnie strącić i uprzedzić Kosa.
Tak.
Ale też wspominałeś o Jarochu, faktycznie on...
Jar. Ale to, o czym wspominałeś, znowu brakuje troszkę wsparcia ze strony Jarocha, dlatego schodzi do środka. Villar, Rodado chciał piłkę zwrotną do Villara. Jeszcze Rodado obok bramki.
Ale wyraźnie w takich sytuacjach, kiedy czy Rodado, czy Fernandez ma piłkę w polu karnym, to raczej ani jeden, ani
Troć, Troć, sprytnie rozegrany! Rzut rożny, no i jest bramka i będą emocje. Ależ to wymyślili.
drugi. Za dużo miejsca mają piłkarze Zagłębia Sosnowiec. Choć teraz akurat po stałym fragmencie gry przecież.
Bardzo sprytnie rozegrany ten stały fragment gry. Oczywiście na końcu to szczęście musiało się do Marka Fabrego uśmiechnąć, bo z takiej bardzo trudnej sytuacji dostawiał nogę, piłka od poprzeczki tuż przy słupku, no ale bardzo dobry.
Ale napędza ten atak nadal Wisła. Jest poprzeczka po uderzeniu Kacpra Dudy.
Już coraz bliżej jest ten piłkarz, jeśli chodzi o zdobycie bramki. Ostatnia asysta, teraz czeka na swoje pierwsze trafienie.
O, już bliżej być nie można. Duda! Nie ma asysty! Czego tam zabrakło? Za moment zobaczymy. Wydawało się, że podanie.
Podanie bardzo, to jeszcze to uderzenie Dudy.
Tu jeszcze strzał kapitalny.
Pomylił się nieznacznie.
Spojenie słupka z poprzeczką, a tu... No może bardziej poprzeczka, a tu za moment z kolei podanie. Centymetrów, centymetrów.
Chyba trochę Rodado był za daleko po prostu. Ale też zabrakło chyba zamknięcia całej akcji, czyli piłka.
Oj, nie zawraca wcale w kierunku własnej bramki. Stoper Igor Łasicki! Kos, gdzie jest piłka? W rękawicach bramkarza Zagłębia. A nie czeka, nie czeka Radosław Sobolewski. Jeszcze podwójna zmiana. Pojawi się Żyro i pojawi się Vullnet Basha. Michał Żyro i Vullnet Basha to jest dwóch kolejnych piłkarzy. Szybko te zmiany dokonywane przez Radosława Sobolewskiego. Teoretycznie tego czasu jeszcze trochę jest, ale nie. No i zagranie od razu do Wrzesińskiego. Wrzesiński, czy wygra te zawody biegowe z Łasickim? Wrzesiński! 2-1 dla Zagłębia! Niebywałe! Niebywałe rzeczy dzieją się w Krakowie. Miejsca, możliwości, gdzie można było zachować się lepiej. Tam nawet Młyński w sposób nie do końca przepisowy chciał przeszkodzić we wznowieniu gry, ale sędzia przytomnie puścił ten rzut wolny. Piłka zagrana dobrze do Wrzesińskiego. Łasicki stosunkowo łatwo daje się ogrywać do środka. Już mniejszą szkodę mógłby zrobić Wrzesiński, gdyby go Łasicki spychał do boku. Garstka jest tych dopingujących, ale myślę, że ten doping wróci. Vullnet Basha, będzie okazja! Broni Kos! Młyński, nie, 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 nie. Zobaczmy raz jeszcze. Świetnie złożył się Basza.
No ten strzał Jarocha, no doskonale tutaj tą piłkę faktycznie obliczył do uderzenia.
Chaos wybija, tak, tak, tak. Jeszcze trzeba tę sytuację zobaczyć? Nie, wydaje mi się, że nie ma kontaktu Dalicza z Młyńskim. To wygląda, Maciek.
Czy po prostu, czy te bramki ich tak mocno nakręciły?
I to jest koniec! Niemal wszyscy piłkarze Wisły albo leżą, albo klęczą w tym momencie. O niebywały dramat Białej Gwiazdy.